Who will come out on top today? Let's take a look at the circuit though. 51 laps today, 6 kilometers long, 2 DRS zones, a total of 20 turns. They get up to a top speed of 378 kilometers per hour with an elevation of 26.9 meters. Having a look at some moments from previous years, we've got Daniel Ricciardo in 2017 doing a triple overtake on the two Williams and the Ferrari down into turn 1. What a clean overtake that was. Then over to turn 8 for the castle section where Charles Leclerc locked up, throwing it all the way and crashing it into the wall in his qualifying. And over to turn 15 where two legends collided. Vettel suspecting a brake check and then coming up alongside Hamilton. Not very happy at all. Very, very controversial moment that was.
To ja tutaj, ale muzyki z F1 tutaj nie puszczę.
No nie.
Tym, tym, tym.
Tym, tym, tym,
Po raz pierwszy.
Tym, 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 tym.
Ten Wojciech to ma takie... Stoję w zamkowej, uwaga!
No nie, no nie, no nie!
O, cofa, cofa, jedź, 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 jedź! Chyba wycofa. Wycofał.
Czy mogę dostać jakąś oznakę Gigaczada za to, co zrobiłem?
Dostajesz odznakę Giga Debila. Ja idę Botasowi przeszkadzać.
<laughs> Ja idę, ja wyjeżdżam.
Ta zniewaga chwilę maga!
Już nigdy nie napiję się Finlandii.
2 seconds later.
Czekaj, co tu Hamilton robi?
Nie dohamowałem.
Nie ma.
On stoi na zamkowej!
Klasyczek!
I bam! Pole position.
Joki!
Co za obstraniec.
Come on! Powodzenia!
Powodzenia.
Powodzenia.
Ale przytrzymali nas.
Oj!
Co stało?
We mnie w Alonso.
Ricardo.
Ojej.
To żyjemy czy nie?
Dostałem stop and go, bo Antek we mnie wjechał, jak ja próbowałem wycofać. Super.
10 seconds later.
Boty pitują.
O, super po prostu.
1 minute, 37 seconds later.
No nie, no nie, no bot Lewiego mnie po prostu wysadził, bo mi na Racing Line'a wjechał.
Nie, To ze sranej dupy!